Udało Ci się dotrzeć do ostatniej lekcji modułu pierwszego. Oznacza to, że zaczynamy wchodzić w konkrety Twojego profilu. Zastanówmy się jednak, co potrzebujesz, aby zacząć działać na LinkedIn. Masz już rozpisane cele, masz już rozpisaną swoją najlepszą buyer personę, czyli swojego idealnego klienta docelowego. Teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, co potrzebujesz, aby zacząć. W praktyce nie potrzebujesz nic. Wystarczy, że będziesz miał chęci do tego, aby stworzyć sobie dobry profil, będziesz miał trochę czasu, aby go uzupełnić i będziesz miał realne rzeczy, które możesz tutaj wpisać, bo oczywiście z pustego nawet Salomon nie naleje, więc zastanów się, co chcesz tutaj wpisać, co możesz wyróżnić, czym możesz się pochwalić, jakie doświadczenie możesz uwzględnić w swojej branży, w swoim zawodzie, aby stworzyć profil, który realnie przyciągnie obserwatorów do niego. Jest jednak kilka rzeczy, które mogą Ci się w tym wszystkim przydać. Niektóre z nich pojawią się w dalszej części tego kursu, kiedy będą najbardziej potrzebne. Jednak chciałbym, abyś poznał już je teraz, bo na tej podstawie już będziesz mógł budować sobie pewien obraz LinkedIna i po prostu ułatwią Ci one dalszy rozwój na tej platformie. Pierwszą rzeczą, jaka jest, zakładam oczywiście, że profil już założyłeś. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to wchodzisz na linkedin kropka com, klikasz dołącz i tyle w temacie. Uzupełniasz podstawowe informacje, ale przez te wszystkie informacje przejdziemy i tak w następnym module, bo dokładnie Ci w nim wytłumaczę, jak stworzyć nagłówki, jak odpalić tryb autora, co wpisać, jak publikować i tak dalej, i tak dalej. To będzie sześć lekcji poświęconych całemu Twojemu profilowi, więc o tym porozmawiamy później. Teraz, jak już masz ten profil, załóżmy, że go założyłeś lub założysz po tej lekcji, to pierwsze, co warto odpalić, to coś takiego, co nazywa się Social Selling Index, czyli jest to analityka LinkedIna, która pozwala zobaczyć, jak oceniany jest nasz profil na tle innych osób w naszej sieci oraz innych osób w naszej branży oraz ogólnie jak wygląda nasz Social Selling Index. I ważne, żebyś wiedział, że Social Selling Index to nie jest coś, co jest jakimś ogromnym wyznacznikiem tego, jacy my jesteśmy świetni, ale jest to wyznacznik, jest to porównanie nas do wszystkich innych użytkowników LinkedIna. Więc co jak co, wiele można z niego wyciągnąć i bardzo dużo zmian oraz zależności możemy zaobserwować, kiedy ten profil dopiero tworzymy. Bo podejrzewam, że zaczniesz od, nie wiem, dziesięciu, piętnastu, dwudziestu punktów i zobaczysz, jak niektóre zmiany zaczynają powodować, że zaczynasz się wspinać coraz wyżej.
osiemdziesiąt punktów na Sales Navigatorze, czyli tutaj na LinkedInie, w Social Selling Indexie, to jest kosmos. osiemdziesiąt punktów to mają chyba tylko roboty. sześćdziesiąt punktów plus to już jest naprawdę zadowalająco, a siedemdziesiąt plus to jest super, to jest naprawdę świetnie, to znaczy, że Twój LinkedIn jest rozchwytywany, że ludzie wchodzą, że chcą na Ciebie patrzeć, że chcą komentować, że chcą z Tobą nawiązywać kontakt. Oczywiście to wszystko musi się przełożyć na praktykę. Na razie tylko rozmawiamy o teoretycznej analityce. Wracając jeszcze do tego, co potrzebujesz. Na pewno przyda Ci się tablica Trello, która pozwoli Ci na rozpisywanie różnych mniejszych zadań, żebyś po prostu pamiętał, co trzeba dodać, czy co trzeba zmienić. To na pewno ułatwi Ci całą sprawę. Jeszcze jedną rzeczą, która może Ci się przydać przed przystąpieniem do następnego modułu, jest zrozumienie siebie. Co to znaczy? Na LinkedInie będziemy dodawać takie rzeczy jak tematy treści, o których mówimy, jak nagłówki, czyli to, czym się zajmujemy, jak różne wyróżnione posty, czyli rzeczy, które dokonaliśmy, które zrobiliśmy, które pokazaliśmy na LinkedInie i chcemy się nimi realnie pochwalić, chcemy, aby odbiorca zobaczył te treści, żeby wszedł w nie. Więc warto sobie takie rzeczy przygotować już wcześniej, żeby następny moduł był w pełni dla Ciebie praktyczny, żebyś mógł od razu wszystko sobie uzupełniać w czasie rzeczywistym. Jeśli zostawisz to na później, to bardzo możliwe, że pozostaną jakieś braki i nie do końca wyjdzie to tak, jak powinno. Ponadto mamy także taką zakładkę jak o nas. Ja akurat mam tutaj cytat Steve'a Jobsa, ponieważ uznałem, że już na tym LinkedInie mam za dużo i nie do końca chcę mówić tutaj o sobie, nie chcę dodawać kolejnego elaboratu, ale dla przykładu pokażę Ci jedną osobę, która ma świetnie zrobiony taki opis i ona Ci idealnie zobrazuje, o co chodzi. Jesteś w stanie w takim opisie zawrzeć wszystkie najważniejsze informacje, czyli co robisz, jakie masz doświadczenie, jaką masz ofertę, czyli co sprzedajesz, co możesz dostarczyć danej osobie, która będzie to czytała. Możesz na przykład nadmienić, że masz jakiś podcast, możesz dać coś do pobrania, możesz pokazać swoje informacje kontaktowe. To wszystko jest na plus. Więc jeśli masz chwilę przed przystąpieniem do następnej lekcji, zastanów się, co chcesz powiedzieć swoim potencjalnym odbiorcom i swoim potencjalnym klientom o sobie. Wypisz sobie te informacje, zbierz je w jednym miejscu, będzie Ci dużo łatwiej w momencie, kiedy będziemy to wszystko uzupełniać, robić to jeden do jeden w tym samym czasie. I na koniec, kiedy masz jeszcze kilka minut, to możesz sobie przygotować listę swoich klientów, którzy skorzystali z Twoich usług na przykład przez ostatnie dwanaście miesięcy, a także swoich współpracowników, swoich kolegów z pracy. Przygotuj sobie taką listę, bo będziemy też mówić o referencjach. Będziemy mówić o tym, w jaki sposób pozyskać referencje od ludzi, z którymi pracowaliśmy, bądź którzy byli naszym klientem.
Dokładnie zobaczysz, w jaki sposób poprosić o takie referencje i dowiesz się, co one realnie mogą Ci dać. Więc nie przedłużając, usiądź sobie do tego na kilka minut, zbierz te informacje i przejdź następnie do kolejnego modułu, w którym będziemy tworzyć Twój profil od początku do samego końca. Widzimy się w następnym module. Trzymaj się.